Nie, ja taki nie jestem, jeszcze raz. Jeszcze, to, to jeszcze raz muszę powiedzieć. Mm. Jeszcze. <laughs> Zaciąłem się, nie? Cześć, dzień dobry, nazywam się Mateusz Jamroz, to podcast Konglomeraty, a ja skończyłem dziennikarstwo i komunikację społeczną na Uniwersytecie Zielonogórskim. Prowadzę własną działalność gospodarczą. O, to, to taka złożona i ciekawa historia, dlaczego wybrałem dziennikarstwo, bo nie wiedziałem, co chcę robić w swoim życiu. To przede wszystkim. No i złożyłem podania bodajże na pięć różnych kierunków, tam było jakieś bezpieczeństwo narodowe, trochę tego było, nieważne. W każdym razie czemu dziennikarstwo? Zastanowiłem się tak sam przed sobą, który kierunek da mi najwięcej jakby hmm, poznania siebie i otwarcia się do ludzi. No i właśnie popatrzyłem na tą listę, okej, dziennikarstwo. No i padło na dziennikarstwo. Jeżeli chodzi o przydatne przedmioty, to na pewno twórcze pisanie, bo tam mogłem się wyżyć kreatywnie. To było u doktor Moniki Kaczor, więc serdecznie pozdrawiam, jeżeli będzie to oglądać i czy słuchać. Na pewno zajęcia wszystkie e, dziennikarskie typowe, które prowadziła profesor Magdalena Steciąg. Też pozdrawiam panią profesor, bo to też dało mi trochę jakby pewności siebie, pewności tego, co mówię i pewności tego, co potrafię napisać. I były jeszcze zajęcia z P R u, a to już w ogóle jest taka odrębna historia, bo to była gdzieś końcówka studiów albo początek studiów magisterskich. No i gdzieś tam ten P R pokazał mi, w którą stronę właśnie powinienem iść w życiu, z tego względu, że mieliśmy do stworzenia swoje przedsiębiorstwo i to było, dzieliliśmy się na grupy i tworzyliśmy swoje firmy i to było super, naprawdę. Poznałem trochę świat biznesu jakby od drugiej strony, ale ucząc się tego bez żadnych konsekwencji, wiesz o co chodzi. Nie na zasadzie, że okej, otwieram swoją działalność i nie wiem, kim jestem, nie wiem, co robię, nie wiem, jak zacząć, tylko że zaczęliśmy te zajęcia i mieliśmy pełne wprowadzenie do tego, jak prowadzić działalność, od czego zacząć, jak na Facebooki nawet prowadziliśmy tych działalności fikcyjnych, więc to już było w ogóle mega dla mnie. Także te przedmioty związane stricte z dziennikarstwem, z pisaniem i z P R. Dlaczego radio, nie telewizja bądź prasa? Wiesz co, w pres... nie do końca tak jest, bo w prasie mam udział, w prasie cyfrowej the ark kropka p l, też zapraszam wszystkich do, do sprawdzenia czasopisma, bo jest mega ciekawe, jeśli ktoś lubi lifestyle, kulturę i tym podobne rzeczy. A to prasa. Dlaczego nie telewizja? No spójrz na mnie. Nie? <laughs> To, to jest powód, dlaczego nie telewizja. Nie, wiesz co? Nie odnalazłbym się w świecie telewizji, nie mam promptera i chyba nie umiałbym czytać tak patrząc. Dlaczego radio? Hmm. Wojciech Mann powiedział kiedyś, że wszystkie kobiety go kochały, dopóki nie powstała telewizja, nie? Więc <laughs> myślę, że, że mam podobnie. Nie, żartuję oczywiście. Chodzi oczywiście o to, że chciałem być trochę anonimowy. Na zasadzie wiedz jak brzmię, ale nie wiedz jak wyglądam.
To był śmieszny podcast, to jest śmieszny podcast, który planuję kontynuować, ale pandemia trochę mnie powstrzymała, ale zaraz, zaraz do tego przejdę. Czym jest trzy razy trzy? trzy razy trzy to podcast uliczny.
It sound right, boy.
Zamysł wziął się z tego, że stwierdziłem, że trzeba pogadać trochę z ludźmi na ulicy, bo ludzie to trochę smutne stworzenia. Tak powiedzmy, że chodzą wszyscy tacy przybici, szczególnie jak była pandemia, bo zacząłem to robić w pandemię, albo przed pandemią trochę, przed wybuchem. I stwierdziłem, ej, trzeba trochę rozruszać ludzi, bo sam zauważyłem, że ja lubię zaczepiać ludzi. Na przykład ostatnio miałem taką historię, że stał sobie koleś z bagażnikiem rowerowym i miał ten bagażnik tak przekrzywiony i powiedziałem mu, ej koleś, ale fajny bagażnik, czy coś takiego, na co on się mega podjarał i zaczął mi opisywać, jak go kupił, że wrócił z wakacji, nie? No i ludzie chyba, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach potrzebują jakby takiego kontaktu z drugim człowiekiem, bo technologia miała nas do siebie zbliżać, a zaczęła nas oddalać od siebie na zasadzie tego, że mieliśmy ze sobą być ciągle w kontakcie, ale jesteśmy ciągle w kontakcie chyba nie z tymi osobami, co powinniśmy być. I ludziom brakuje takiej rozmowy face to face, więc nawet jak zaczepiasz ludzi, to oni zazwyczaj pozytywnie reagują na ciebie. I stwierdziłem, robiąc ten podcast, stwierdziłem, ej, ludzie to naprawdę fajne, fajne ziomki są.
It sound right, boy.
Trochę skończyły mi się radia w Zielonej Górze, w których chciałbym pracować. To jest taki, taki jeden z argumentów. Nie, a tak całkiem poważnie to budowanie czegoś. Jest takie stare powiedzenie, że lepiej dać komuś wędkę niż rybę. No bo rybę sobie zje, co prawda, nie? A ja wychodzę z takiego założenia, że lepiej pokazać mu, jak zrobić wędkę po to, żeby on mógł ją sprzedać na przykład u siebie. Czyli już tworzenie jakiegoś biznesu. Wiesz co, budowanie. Uwielbiałem budować od dzieciaka, a marketing to jest budowanie dla mnie, tylko budowanie nie takie fizyczne, choć troszkę też, ale budowanie marki i pokazywanie tego, co fajnego masz do zaoferowania, więc dlaczego tego nie robić? Jakie trzy rady dla studentów? Ej, dobra, to mam dla was trzy rady. Przede wszystkim bądźcie kreatywni. Po drugie, na studiach wykorzystajcie na maksa nie naukę i te inne rzeczy, tylko pozyskiwanie kontaktów. Poznawajcie ludzi, bo to w życiu przydaje się jak najbardziej. A po trzecie, bawcie się dobrze.